Zmuszony, Darek, jest twój zespół grać mecze sparingowe dość często, bo mało tych meczów jest ligowych. Ja śmiem powiedzieć, że z tych wszystkich, które widziałem, ligowe, towarzyskie, dzisiaj rozegraliście najlepsze zawody. A jak jest twoim zdaniem?
No ja uważam, że mecz pierwszy ligowy z Piotrkowem również był dobrym meczem. Natomiast w dzisiejszym meczu...
Tak, na, na tle Pabia, na, na tle Pabianic uważam, że to jednak silnik, przeciwnik dzisiaj dużo silniejszy był mimo wszystko.
Oczywiście, no, z tym, że z Pabianicami graliśmy jakiś czas temu, no, ten okres przygotowań już nam się wydłużył, już pewne nowe elementy są w grze. No a przede wszystkim dzisiaj to, co wiecznie się powtarza, a nie zawsze wychodzi, przede wszystkim dziś zafunkcjonowała obrona. Praktycznie Pabianice nie mogły rzucić zbyt, zbyt wiele z drugiej linii. Wszystko lądowało na bloku, można by powiedzieć, że na bloku takim siatkarskim.
Kilka dni temu zaledwie grałeś tutaj z wychowankami i dużo, dużo słabsza postawa. Czym to było spowodowane? Jeszcze już myśleli o, o Sylwestrze, czy może jeszcze po świętach <laughs> przejedzeni?
<laughs> Trudno powiedzieć, no może być, może być to forma, powiedzmy, poświąteczna, może być to, może nie myślenie o Sylwestrze, ale może być to myślenie takie, no może trochę brak motywacji. A poza tym, no pamiętajmy, że wychowankowie nasi to byli zawodnicy, którzy w większości również grają w klubach drugoligowych, grają w Oleśnicy, grają w Śląsku Wrocław, także mimo że nie zgrani z sobą, ale każdy z nich coś tam umie.
Zauważyłeś jeszcze, nad czym trzeba najwięcej tu popracować na tych, w ostatnich tygodniach przed kolejnym spotkaniem ligowym, czy dniach powiedzmy?
No przede wszystkim trzeba uruchomić rozgrywających. Mamy pięciu ludzi, którzy potrafią rzucić z drugiej linii z wyskoku. Okazuje się, że jakoś nagle wszyscy stracili wiarę w siebie, boją się. Efekt jest taki, że w dzisiejszym meczu, gdzie Pabianice grały w zasadzie cały mecz płasko, tych rzutów prawie że nie było, no może z wyjątkiem Michała Bernasia. Za to na siłę próby podania do koła, gdzie przy obronie sześć zero jest temu kołowemu naprawdę ciężko podać. I efekt był taki, że kilka straconych piłek. Także na pewno rzut z drugiej linii. No poza tym jeszcze na pewno trzeba poprawić ogólnie skuteczność. No i przede wszystkim oprócz rozgrywających rzutów z drugiej linii, no skrzydłowi też muszą popracować nad skutecznością.
Właśnie miałem zagadnąć w ostatnim zdaniu tych skrzydłowych, bo ostatnio, dzisiaj byli widoczni, ale tylko na kontrach, bo trudno powiedzieć, żeby coś tu rzuca, rzucali z tak zwanej korony. Właściwie to, to nie funkcjonuje u nas ta, ta, ta gra tak od skrzydła do skrzydła po, po, po obwodzie.
No pamiętajmy o tym, że podstawowa zasada w piłce ręcznej, zwłaszcza przy y, obronie przeciwnika płaskiej, to jest to, że jeżeli rozgrywający nie wypracują pozycji skrzydłowemu, to on sam biedny nic nie zrobi. On jest...
Właśnie nie ma tej gry takiej.
Nie ma tego, żeby ta korona szła szybciej, żeby związać zawodników w środku, żeby mógł skrzydłowy mieć miejsce do rzutu. No to jest kolejny element, na którym na, na pewno musimy popracować.
Przypomnijmy zatem, kiedy następne mecze ligowe i czy jeszcze będziesz grał jakieś sparingi wcześniej.
Powinniśmy grać mecz ligowy za tydzień. To miałby być ostatni mecz pierwszej rundy z Anilaną. No niestety na, w naszej hali jest wtedy studniówka. Musieliśmy ten mecz przełożyć na lutego. W związku z tym wypada nam kolejny mecz ligowy dopiero dwudziestego ósmego stycznia. Pozostają nam dwa tygodnie, dwa weekendy i mamy zaplanowany mecz na pewno za tydzień w Oleśnicy. Natomiast y, będziemy starali się jeszcze ustalić mecz z drużyną z Zawiercia. I to byłby ostatni tydzień przed meczem ligowym z dwudziestego ósmego w Piotrkowie.
Jak byś ocenił naszą drużynę, która dopiero walczy o ten szczebel rozgrywek?
Znaczy jest to ciekawy zespół, ja w sumie i tak to większość chłopców oglądam wcześniej, bo jak w juniorach prowadziłem swój zespół, to tu graliśmy, Paweł Chudek grał u nas. Jest to, no mówię, fajny, ciekawy zespół, jeszcze macie Bernasia, no to Paweł Chudek, no jest wybiegany, młody zespół, taka wola walki, aż powiem, że należy wam się ta druga liga, od tylu lat jak tu szkolicie tą młodzież, macie fajne wyniki w grach zespołowych, to młodzieży w piłce ręcznej i, i że do tej pory nie mieliście ligowego zespołu, więc także to wam się należy. I myślę, że to jest zespół spokojny, taki środek tabeli.
Co byś podpowiedział tutaj działaczom, organizatorom tych rozgrywek w Wieluniu, bo może nie sztuka, chociaż też będzie sztuka awansować, ale żeby to utrzymać, żeby tak się ciągło jak u was, z pokolenia na pokolenie ta, ta druga liga w naszym mieście.
Znaczy my przede wszystkim żeśmy zrobili atmosferę, nie przede wszystkim poszliśmy na zasadzie, że płacimy zawodnikom za granie, po prostu kto chce, gra, bawi się u nas i to przychodzi coraz więcej zawodników młodych, chcą grać i, i, i myślę, że tu trzeba stworzyć atmosferę w środku, że nie pieniądz jest najważniejsza, a, a chęć grania i, i pokazania się tutaj.
Które miejsce tam zajmujecie w grupie łódzkiej i na jakie liczycie na koniec?
Znaczy zajmujemy szóste miejsce, chcemy walczyć o miejsce trzy cztery.